Cześć wszystkim, Piotr z tej strony, a dzisiaj znów film na spontanie. Postanowiłem troszeczkę się wybrać na dwór, żeby cały dzień nie siedzieć przed komputerem i co, i żeby się troszeczkę dotlenić. Widzę, robi się pochmurno, jest troszeczkę chłodno, dlatego radzę wam teraz już, jak możecie, to się ciepło ubierajcie. Ja mam pod sobą tylko krótką koszulkę i powiem wam, no troszeczkę mi jest chłodno, dlatego za długo coś czuję na dworzu nie pobędę. No i cóż, postanowiłem sobie, że dzisiaj no tam to parę kilometrów się przejadę rowerkiem. No jak tylko będę w domu, to montuję dla was film i jak zawsze tak wrzucam na spontanie. No ale nie będę już przedłużał. Do zobaczenia u mnie w domu. Nara.
Polscy piłkarze wygrywają na wyjeździe z Albanią 1-0. Albańscy kibice przerywają mecz Albania-Polska. Zapraszam na film. Wczoraj podopieczni Paulo Sousy grali na wyjeździe z reprezentacją Albanii. Czuć było od samego początku meczu, że to mecz będzie wyrównany, taki nerwowy. I tak właśnie było. Pierwsza połowa to moim zdaniem to była taka trochę kopanina. Było trochę faulów, już tam na początku spotkania tak piłkarze w cudzysłowie zaczęli się kopać. Tam chyba były, jak na ten mecz moim zdaniem to chyba tylko 4 żółte kartki. Jak dobrze pamiętam, ale tutaj no nieważne. No w każdym razie pierwsza połowa to była taka, no jak już wcześniej wspomniałem, taka bardziej kopanina, było no dużo takich no niepotrzebnych faulów. Aczkolwiek no w drugiej połowie to już Polacy, mi się wydaje, no pokazali taką klasę, było więcej takich akcji atakujących. Częściej atakowaliśmy na bramkę Albanii. Aż tam w 77 bodajże minucie Karol Świderski, który wszedł z ławki rezerwowych, dał Polakom prowadzenie i zwycięstwo w tym spotkaniu na 1-0. Bardzo ładna akcja, ładne podanie do Karola, który ładnie to wykorzystał i z pierwszej uderzył po ziemi na bramkę.
I co? No i cieszmy się z tego spotkania, że tak to się skończyło, chociaż no patrząc na grę, to miałem, naprawdę się przez chwilę bałem, że tych 3 punktów nie wywieziemy. Wiedziałem od początku meczu, że to będzie trudny mecz, bo tutaj no można powiedzieć graliśmy o wszystko. Ale no na szczęście udało się to zdobyć, jak zawsze tutaj rezerwowi piłkarze dali popis swoich umiejętności. Dlatego tutaj brawo dla Karola Świderskiego. Po strzelonym przez Karola Świderskiego bramce, gdy nasz piłkarz cieszył się, kibice albańscy zaczęli rzucać w stronę polskich piłkarzy butelkami. Jeden z dziennikarzy gdzieś tam sportowych wrzucił zdjęcie na Twittera, gdzie na murawie widać jakieś plastikowe butelki, zapalniczkę, a nawet chyba tam był telefon komórkowy, z tego co pamiętam. Ale no to już musicie sobie sami zobaczyć, bo to nie chcę was tutaj okłamać. No w każdym razie no zachowanie tutaj albańskich kibiców no naprawdę, no można za przeproszeniem powiedzieć, no żenujące. Sędzia już w 70., no w prawie 80. minucie przerwał mecz. Z tego co wiemy, to tam były rozważania, czy dalej kontynuować ten mecz, czy działacze FIFA, którzy są na wszystkich takich meczach, czy nie, zdecydują o przerwaniu całkowicie tego meczu i przyznaniu walkowera polskiej reprezentacji. Ale po paru tam minutach czekania sędzia pozwolił dokończyć mecz. Tam z doliczonym czasie gry, tam mecz jeszcze trwał chyba 15 minut, ale na szczęście nic się nie zmieniło. Tak jak było 1-0, wynik się na szczęście nie zmienił. I co? I tylko się cieszmy. Choć tutaj no należy no takie zachowania, jakie tutaj reprezentowali albańscy kibice, no potępić, bo no cóż jest winien piłkarz, że no strzelił bramkę, no i się cieszy. No oczywiście tutaj kibice albańscy mogli być wkurzeni faktem, no, że ich drużyna przegrywa i że te baraże się oddalają, no ale no to nie powód, żeby wyładowywać się na boisku jeszcze rzucając tam, nie wiem, różnymi rzeczami w stronę piłkarzy. Można tylko współczuć, że tak powiem, reprezentacji Albanii, Gdyż tam mogą się posypać jakieś kary finansowe. Gdzieś słyszałem, że następne spotkanie mogą też chyba bez kibiców. Chociaż nie wiem, czy ile jeszcze mają spotkań do rozegrania. Chyba to było ostatnie, ale no nie chcę tutaj was okłamywać. Aczkolwiek mówię, no słabe tutaj zachowanie albańskich kibiców. Sędzia w tym meczu moim zdaniem spisał się dobrze. Pomimo, że no moim zdaniem mogło być więcej tych żółtych kartek. Ale tutaj do sędziego naprawdę nie można mieć zastrzeżeń. Dobrze, że przerwał ten mecz w obawie przed ewentualnym niebezpieczeństwem, jaki może spotkać piłkarzy. Michał Listkiewicz skomentował to tak, że gdyby sytuacja się powtórzyła, sędzia przyznałby Polakom walkover. Czy jak było tutaj wcześniej mowa, gdyby no tam policja, wiem, że też była na tym stadionie potem wpuszczona między tych kibiców albańskich. Gdyby sytuacja się powtórzyła, to wtedy mecz by był całkowicie przerwany, a Polska wygrałaby walkowerem 3-0. No i cóż można powiedzieć, no możemy się tylko cieszyć, że żadnemu z naszych piłkarzy nic tam bardziej się nie stało. I co? I życzyć tylko naszym piłkarzom grania w takiej no milszej, spokojniejszej atmosferze. Kiedyś pamiętam, mówiło się, że to niby polscy kibice no są takimi no antykibicami. Aczkolwiek nie chcę tutaj mówić o wszystkim, ale no nieraz pamiętamy w meczach ligowych tutaj w piłkę nożną, że gdzieniegdzie zdarzały się burdy, ale już z tego co wiem, to już mniej o tym słychać. Gdzieś jakieś pojedyncze się przypadki zdarzają, ale no mówię, nie chcę tutaj wszystkich kibiców wrzucać do jednego worka. W końcu mówi się, że polscy kibice są najlepsi na świecie, obojętnie jaką tutaj chodzi dziedzinę sportową. I co? I z naszych kibiców, że tak powiem, można brać tylko przykład. Tym bardziej, jeżeli chodzi o takie mecze międzynarodowe naszych tutaj reprezentacji. I co? I teraz mecz z Węgrami, bodajże już w listopadzie. No i zobaczymy, tutaj też będziemy mieli ciężki orzech do zgryzienia, gdyż no Węgry no, też są silną drużyną. Paulo Sousa tutaj się znowu wykazał dobrym refleksem, wpuszczając rezerwowych zawodników. Jak zawsze tutaj rezerwowi zawodnicy zostali takimi bohaterami meczu. Czekamy teraz tylko na mecz Polaków z Węgrami. A jakie dalsze podejmie kroki FIFA wobec Albańczyków, no to zobaczymy. Nie zdziwiłbym się, jakby tutaj była jakaś kara finansowa, jakiś, nie wiem, zakaz stadionowy dla jakichś tych kibiców, którzy no tak się zachowali, jak się zachowali, ale no nie mi to przesądzać. Cieszymy się, że polska reprezentacja wygrała. I co? Czekajmy na kolejne mecze. Aby naszej reprezentacji udało się wywalczyć te upragnione baraże, które mogą być przepustką do ewentualnych przyszłorocznych mistrzostw świata w Katarze. I co? I to na razie tyle. Jeszcze wracając do poprzedniego mojego filmu. W poprzednim filmie moim mówiłem o skromnej zbiórce, jaką założyłem dla chorej Zosi. Link oczywiście do tej zbiórki, jak i do głównej zbiórki podam w opisie filmu. Więcej trochę o tej zbiórce to mówię na moim poprzednim filmu, do którego też tutaj gdzieś wkleję link, albo po prostu sobie wróćcie. I co? I to wszystko. Jeżeli ktoś będzie chciał, jeżeli ktoś pomoże i wpłaci chociaż tam, nie wiem, złotówkę, czy to na moją zbiórkę, czy to na zbiórkę Zosi, to będzie elegancko. I co? No przynajmniej tyle mogę zrobić. Bawiąc się kamerką i YouTube'em, mogę przynajmniej przyczynić się i w jakikolwiek sposób komuś pomóc. Tym bardziej, jeżeli tutaj chodzi o chore dziecko. To by było na tyle. Jeżeli film Wam się podobał, to oczywiście dajcie łapkę w górę. Subujcie z tej strony, jak dobrze pamiętam. No, gdzieś tu będzie subskrypcja albo z tej strony, dobra, już nie będę się tutaj wymądrzał. Dajcie też lajka dla zasięgu. No i jakiś komentarz konstruktywny, jeżeli możecie. I co? To wszystko. Dzięki za obejrzenie mojego filmu. Na razie, cześć.